Przy pięknej pogodzie i w oparach kurzu po raz kolejny w tym roku ścigali się miłośnicy samochodowych wraków. Impreza trwała 2 dni. Z uwagi na to, że w tym terminie obchodzimy także Noc Świętojańską, organizatorzy eksperymentalnie postanowili imprezę przedłużyć.
Dwudniową imprezę robiliśmy dlatego, że po pierwsze jest Noc Świętojańska, jak widać jest piękna pogoda, mamy dużo miejsca, żeby mieć pole kempingowe, pole namiotowe, no i bawimy się.
W pierwszym dniu wraki wystartowały o godzinie 10 i ścigały się do 18. Natomiast od 19 na scenie można było zobaczyć występy lokalnych zespołów muzycznych. W kolejny dzień wyścigi trwały od 12 do 18, a o 19 oficjalnie ogłoszono wyniki, czym zakończono tę dwudniową imprezę. Oprócz widowiska na torze wyścigowym przygotowano także atrakcje dla najmłodszych. Jedną z nich była m.in. możliwość samodzielnego pomalowania samochodu sprayem. Wstęp na imprezę dla publiczności był bezpłatny, a kolejna edycja najprawdopodobniej odbędzie się pod koniec sierpnia.